Witamy na kanale Lider Nieruchomości i Finanse. Dziś przedstawiamy wyjątkową ofertę nowoczesnego domu w Krępie Kaszubskiej, położonego w spokojnej okolicy, zaledwie 15 km od Łeby. Jeśli szukasz przestrzeni, komfortu i bliskości natury, ta nieruchomość może być idealnym wyborem. Prezentowany dom został zaprojektowany zgodnie z nowoczesnym projektem HomeKONCEPT 13 wersja 5 i znajduje się na przestronnej działce o powierzchni 2405 m2. Jego solidna konstrukcja została wzmocniona stalowymi płatwiami dachowymi, co zapewnia większą trwałość i stabilność. Pokrycie wykonano z dachówki premium barwionej w masie, która charakteryzuje się wysoką odpornością na warunki atmosferyczne oraz nowoczesnym designem. Dzięki dużym przeszkleniom wnętrza domu są jasne i przestronne. Zastosowano energooszczędne okna HST firmy Weekend, które zapewniają doskonałą izolację termiczną i akustyczną, a także okna dachowe Fakro o podwyższonej izolacyjności cieplnej, sterowane elektrycznie DLA jeszcze większej wygody. Przemyślany układ pomieszczeń zapewnia funkcjonalność na najwyższym poziomie. Każdy pokój posiada własną garderobę, co pozwala na wygodne przechowywanie. Na parterze znajduje się przestronny taras, który doskonale sprawdzi się jako miejsce do relaksu i spotkań z bliskimi. Na piętrze, przy głównej sypialni, znajduje się dodatkowy taras, idealny na poranną kawę z widokiem na otaczającą naturę. Dom został przygotowany pod pełną automatykę, co umożliwia dostosowanie systemów sterowania do indywidualnych potrzeb mieszkańców. Rozprowadzona została również instalacja elektryczna, telewizyjna i multimedialna, dzięki czemu cała przestrzeń jest gotowa do nowoczesnego użytkowania. Dodatkowo zainstalowano system rekuperacji marki Defro, który zapewnia stały dopływ świeżego powietrza, jednocześnie obniżając koszty ogrzewania. Bezpieczeństwo jest tu priorytetem. Monitoring z mikrofonami oraz wysokiej klasy bramy garażowe i wejściowe firmy Wiśniowski gwarantują pełną ochronę oraz wygodę użytkowania. Zakup nieruchomości to ważna decyzja, dlatego w Lider Nieruchomości i Finanse zapewniamy pełne wsparcie w zakresie finansowania. Nasi doradcy finansowi posiadający ponad 24 lata doświadczenia porównają dla Ciebie oferty kredytowe wiodących banków i pomogą dobrać najkorzystniejsze rozwiązanie. To usługa całkowicie bezpłatna. Ty wybierasz ofertę, a my zajmujemy się wszystkimi formalnościami, oszczędzając Twój czas i zapewniając maksymalny komfort transakcji. Jeśli chcesz poznać dostępne opcje finansowania, skontaktuj się z nami lub odwiedź stronę internetową, gdzie znajdziesz więcej informacji. Jeśli posiadasz dom, mieszkanie lub działkę na sprzedaż, skorzystaj z doświadczenia i skuteczności Lider Nieruchomości i Finanse.
Dzięki przemyślanym strategiom marketingowym i szerokiej bazie klientów możemy pomóc Ci szybko i bezproblemowo sprzedać nieruchomość na najlepszych warunkach. Nasza agencja to tysiące przeprowadzonych transakcji i setki zadowolonych klientów. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak możemy Ci pomóc, skontaktuj się z nami lub zgłoś swoją nieruchomość poprzez formularz na naszej stronie internetowej. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tej nieruchomości lub umówić się na prezentację, zapraszamy do kontaktu. Lider Nieruchomości i Finanse znajduje się w miejscowości Lębork, obok Optyka Ciszewski. Możesz zadzwonić pod numer 513 136 636 lub wysłać wiadomość e-mail na adres biuro@nieruchomości-lider.pl. Więcej informacji o tej i innych ofertach znajdziesz na naszej stronie internetowej pod adresem www.nieruchomości-lider.pl. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi ofertami nieruchomości, subskrybuj nasz kanał i poleć go znajomym. Do zobaczenia w kolejnym filmie.